Michał Szpak zabrał głos po finale The Voice of Poland. O werdykcie mówi wprost. Finał szesnastej edycji programu The Voice of Poland już za nami. Drugie miejsce zajęła Hanna Kuzimowicz z drużyny Michała Szpaka, a zwycięzcą został Jan Piwowarczyk. Juror już skomentował werdykt. Trzeba przyznać, że postanowił mówić wprost. Michał Szpak podsumował finał The Voice of Poland. Michał Szpak to bardzo doceniany przez widzów juror programu The Voice of Poland. I choć tym razem nie udało się wygrać osobie z jego drużyny, wyraził dumę z Hanny Kuzimowicz i pogratulował Janowi Piwowarczykowi z drużyny Margaret. Jestem bardzo dumny z Hanki. Oczywiście, bardzo mocno gratuluję Jaśkowi. Zasłużył na wygraną, ale Hanka nie odstępowała go na krok i uważam, że to był wspaniały finał. Bardzo wyrównany, powiedział Plejadzie. Michał Szpak jest szczęśliwy. Chce współpracować z Hanną. Michał Szpak dodał, że Hanna przyjęła werdykt z szacunkiem. Tym bardziej jest zadowolony, że doprowadził do finału tak utalentowaną, wrażliwą i serdeczną osobę. Jestem szczęśliwy. Zresztą Hanka chyba też była szczęśliwa. Bardzo mnie to cieszy, że przyjęła ten werdykt właśnie w taki, a nie inny sposób. To była dla niej radość i wyjątkowy moment, że potrafiła się tym cieszyć. Tak naprawdę na etapie ścisłego finału, to nie ma znaczenia, kto wygrywa, bo każdy z nich jest wygrany, kontynuował. Co ciekawe, Michał Szpak jest otwarty na współpracę z Hanną. Myślę, że z przyjemnością chciałbym z taką osobowością, takim talentem coś wspólnie nagrać. Naprawdę Hanka, to był zaszczyt pracować z tobą. Jestem dumny, że mogłem mieć cię pod swoimi skrzydłami, zwrócił się do niej podczas tej samej rozmowy. Michał Szpak wywołał zachwyt wśród internautów. Michał Szpak zabrał głos na Instagramie, gdzie napisał krótko, dziękuję za wszystko. Ludzie nie kryją zachwytu nad tym, co Michał zaprezentował w ostatniej edycji formatu. Wyglądałeś pięknie. Hania cudowna dziewczyna. Wszystkie piosenki wykonała przepięknie, a duet z tobą najlepszy tego wieczoru. Dziękuję ci, Michał, za wszystko, co wnosisz w ten program. Dziękuję, Michał, za twój piękny muzyczny świat, do którego zapraszasz z taką skutecznością swoich uczestników.